Człowiek, który grał pomocnika kata, miał na próbie wyznaczoną określoną ilość przekręceń korbą i tyle miał zrobić. Natomiast Sławek Idziak szwenkował kamerę i w sposób wcześniej nieustalony on wyszwenkował tak, że zrobił zbliżenie tego chłopaka i on się też bardzo przejął tym, że kamera patrzy na niego i zapomniał, ile razy ma przekręcić tą korbą i chyba ze 3 obroty więcej zrobił. To spowodowało, bo ja się miałem zatrzymać na czubkach palców, a w pewnej chwili poczułem po prostu, że ta pętla mi się tak zaciska, że nie jestem w stanie wydobyć z siebie żadnego głosu. I to było fajne, bo ostatnie ja zacząłem słyszeć jak przez mgłę, jak jest stop, koniec ujęcia i Kieślowski z Idziakiem zaczynają wymieniać jakieś uwagi, a ja nie mogę wydobyć z siebie głosu i dyndam. I to właśnie Andrzej Ból, kierownik planu, uświadomił sobie i zrobił najlepsze, co mógł zrobić, to znaczy rzucił się, złapał mnie za nogi i podniósł do góry. I to no dzięki temu ta pętla już się bardziej nie zacisnęła. Natomiast w tym Cieszynie to już nie chciałem rozwlekać tej opowieści, ale puenta jest taka, że nie kierownik, <laughs> że jak ja tam spadłem, to mój kolega z planu, aktor Piotrek Siwkiewicz, z troską rzucił się mi pomóc i podbiegł do mnie. W międzyczasie ten helikopter już zaczął lądować i Piotrek po prostu objął mnie i zaczął mnie ciągnąć, jakby chcąc mnie wyciągnąć z tego młyna spod helikoptera, ale go nie zauważył, że prowadzi mnie dokładnie, patrząc się na mnie, cały czas przyglądając się, ciągnie mnie i prowadzi mnie prosto na tylny wirnik tego. I byliśmy już tak blisko tego tylnego wirnika, że tutaj też zadziałał kierownik planu, który musi odpowiadać za takie rzeczy. Podbiegł do nas, jedyne co mógł zrobić, to pchnął nas po prostu, żebyśmy się przewrócili, nie wleźli w ten wirnik, żeby nas poszarpało. Ja po prostu wtedy to było, już było wręcz brzmiało anegdotycznie, że ja taki potłuczony i zobaczyłem tylko, jak kierownik planu biegnie i mnie przewraca jeszcze raz. Ja to już dosyć, mam po prostu dosyć tego filmu.
Jest podobna taka dyskusja na festiwalach filmowych, że rozważa się teraz nagradzanie reżyserów obsady, żeby tak jakby uwidocznić może widzom, jaki wpływ ma taki człowiek, którego nie widać na ostateczny kształt filmu. Myślę, że pana rekomendacja to nagroda na każdym festiwalu dla kierownika planu, jak rozumiem. Najwięksi przyjaciele.
<laughs> Różni są kierownicy planu, tak jak w każdej branży są lepsi, są gorsi, no ale kierownik planu to jest też bardzo ważny w tej pracy.
Zawsze, zawsze tak było. Teraz jest może więcej rozdzielonych funkcji w ekipie. Ale to, nawiasem mówiąc, to bardzo dobry pomysł z tymi kierownikami, z tymi reżyserami castingu, bo to naprawdę jest niesłychanie ważne. Zresztą to już w tamtych czasach, czyli mówię, że Kieślowski to powiedział, że dobrze obsadzony film to jest już co najmniej połowa sukcesu.
Subskrybuj, by być na bieżąco i nie przegapić nowych rozmów.